Kolejną kontrowersją wokół Nestle jest monopolizacja dostępu do wody pitnej. Korporacja systematycznie skupuje prawa do ujęć wodnych na całym świecie, często w regionach dotkniętych suszą czy ograniczonym do niej dostępem. W Kalifornii podczas najgorszej suszy w historii stanu Nestle podbierało około 204 milionów litrów wody więcej niż powinno zgodnie z pozwoleniem władz. Pozwoleniem, które, co warto zaznaczyć, i tak dobrą chwilę wcześniej straciło ważność. Sam mechanizm działania firmy jest prosty. Nestle kupuje ziemię z dostępem do wód podziemnych w stanach, w których prawo pozwala na dowolne zarządzanie wszystkim, co znajduje się na terenach nabywanej działki, w tym wód podziemnych. Stąd korporacja bardzo chętnie budowała pompy w stanie Maine czy w Teksasie, gdzie właśnie takie prawo obowiązuje. W Michigan firma pobiera 1500 litrów wody na minutę, płacąc za to jedynie $200 rocznie, podczas gdy lokalne rzeki wysychają. W materiale z 2018 roku mieszkańcy wprost pokazywali, jak obniża się poziom lokalnych wód i jak bardzo ekspansja korporacji rujnuje lokalne środowisko. Co ciekawe, kiedy jedna z organizacji ekologicznych zwróciła uwagę na obniżanie się poziomu rzek, co widać wyraźnie dzięki lokalnemu mostowi, Nestle zaoferowało, że w ramach wsparcia okolicy po prostu wymieni ten most na nowy. Kiedy reporterka zapytała o wszystko przedstawicielkę firmy, ta odpowiadała na pytanie, mówiąc, że zgodnie z nauką i badaniami, do których mają dostęp, innymi słowy, które zostały zlecone przez firmę, pobieranie wody przez Nestle nie ma wpływu na lokalne środowisko.